Wydawnictwo Purana przedstawia fragment książki Lissy Rankin Umysł silniejszy od medycyny. Nie jesteś ofiarą swoich genów. Kolejne dowody potwierdzające tezę, że to, w co wierzymy, ma wpływ na fizjologiczne zmiany w naszym ciele, napływają z laboratoriów medycznych zajmujących się biologią molekularną. Dziedzina wiedzy zwana epigenetyką bada mechanizmy kontroli ponad genami. Czy leży coś ponad nimi? Zgadza się, to właśnie umysł. Okazuje się bowiem, że nawet jeśli nie jesteś w stanie zmienić swojego DNA, możesz użyć siły umysłu, by wpłynąć na to, w jaki sposób jest ono wykorzystywane. Determinizm genetyczny opisany przez Watsona i Cricka, autorów modelu podwójnej helisy DNA, głosi, że wszystko w naszym organizmie jest kontrolowane przez geny i że to właśnie w genach zapisane jest nasze przeznaczenie. Gdyby uznać, że to prawda, okazałoby się, że jesteśmy właściwie ofiarami naszego genotypu i że dziedziczymy choroby serca, raka piersi, alkoholizm, depresję, wysoki poziom cholesterolu czy jakiekolwiek inne schorzenia i skłonności. Kto w twojej rodzinie miał problem? Teraz to twój problem. Dogmat tradycyjnie pojmowanego determinizmu genetycznego jest prosty. Rodzisz się z DNA, które następnie replikuje się na RNA i służy do syntezy białek. Badania epigenetyczne rzucają jednak nowe światło na ten problem, a nowe teorie stawiają pod znakiem zapytania zasadność deterministycznego pojmowania genetyki. Naukowcy uważają dziś, że zewnętrzne czynniki takie jak sposób odżywiania, środowisko, w którym żyjemy, a nawet nasze myśli i emocje mają wpływ na białka regulujące transkrypcję, określające na wielu poziomach ekspresję genu. Innymi słowy, cały proces okazuje się bardziej złożony, niż nam się kiedyś wydawało. Coraz więcej badań naukowych poświęconych jest zresztą relacji między pozytywnym myśleniem a ozdrowieniem i między pesymizmem a chorobą. Wielu z nas od dzieciństwa było jednak, najczęściej wbrew woli, przyzwyczajanych do negatywnego myślenia o zdrowiu.
Rzadko kiedy odnosimy się do kwestii zdrowotnych z optymizmem, a stwierdzenia takie jak łatwo łapię przeziębienia, zawsze się przejadam, prawdopodobnie umrę młodo, czy w mojej rodzinie wiele osób chorowało na raka, wywołują w naszym organizmie reakcje, które go krzywdzą. Tego typu wyniesione z młodzieńczych lat i zaprogramowane przesądy wpływają nie tylko na zdrowie fizyczne. Sięgając głębiej, ograniczają także nasz umysł i rodzą kolejne kompleksy, które nakazują nam mówić: nie jestem niczego warta, nie jestem wystarczająco mądry, nie zasługuję na to, by zarabiać dużo pieniędzy, jestem nieudacznikiem, nikt mnie nigdy nie pokocha. Najnowsze badania pokazują, że zmiana myślenia skutkuje zmianą sposobu, w jaki nasz mózg komunikuje się z resztą ciała, a co za tym idzie, zmianą całej biochemii naszego organizmu. To przestawienie myśli na inne tory wpływa zresztą nie tylko na mózg. To prawda, że nie możemy zmienić swojego DNA, ale według doktora Bruce'a Liptona, pisarza i biologa komórkowego, możemy zmienić sposób ekspresji genu właśnie za pomocą wiary i na podstawie tego, w co wierzymy.